Cześć kochani, nazywam się Monika Jarosz i jestem założycielką marki High Heels Dance Poland. Mega miło mi, że odpaliłaś ten filmik. Mam nadzieję, że informacje, które tutaj umieszczę, będą dla Ciebie pomocne i zdecydujesz się zostać z nami na dłużej. Jeżeli tak, to nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jakie szpilki najlepiej wybrać do tańca High Heels. Wiem, że to pytanie Was mega nurtuje, ponieważ bardzo często zadajecie je nam w DM-ach na Instagramie, także voila, oto odcinek dedykowany specjalnie dla Was.
It's been about a month and 20 days, and we're going round and round playing city games. Now you're saying slow it down, not right now. Then you wink at me and walk away. Let it be, let it be, let it be known. Hold on, don't go. Touching and teasing me, telling me no. But this time I need to feel you right. We're all alone, right? Just lose control, right? Right, touch my soul, right? Right, let me feel you, right? Turn the lights down low.
Najbardziej popularnym modelem, który możecie zauważyć w Polsce, jest ten z zabudowaną kostką. Natomiast nie jest to jedyny model obuwia, w jakim możecie tańczyć high heels. Bang, bang! Można też tańczyć w tak zwanych czułenkach. I uwaga, jak wybrać model? Ten czy ten? No właśnie, i tutaj przychodzę Wam z odpowiedzią. Jest to zależne od ekspresji, w jakiej chcecie się poruszać właśnie w tym stylu. W Polsce to obuwie jest najbardziej popularne z tego względu, że większość instruktorów właśnie w Polsce uczyło się u prekursorów, którzy promują taniec właśnie w takim obuwiu. I są nimi Aisha Francis, Yanis Marshall albo Daniel Polanco. Wrzucę Wam tutaj ich Instagramy, także nie bójcie się, że nie wiecie kto to, będziecie sobie mogli spokojnie prześledzić ich konta za chwilkę. Natomiast osobą, która promuje taniec w tak zwanych czułenkach, jest Dana Fogel. Jeżeli przekręcę, wymawiając jej imię i nazwisko, to przepraszam. Myślę, że możecie sobie spróbować przeczytać to sami. W Polsce, jeżeli chcielibyście potańczyć właśnie w takich szpilkach, zapraszam Was bardzo serdecznie na zajęcia do Basi Olech. Ona właśnie tańczy w takich butach, więc będziecie mogli spróbować swoich sił troszkę w innym movemencie. Właśnie, więc skąd mam wiedzieć, jakie buty kupić? No jest to zależne od tego, co tak naprawdę chcecie tańczyć w tych butach. Dana uważa, że jeżeli jesteście w stanie wykonać dany movement w tym obuwiu, to tak naprawdę zrobicie go w każdym. I tutaj chyba jest racja. Nie przedłużając, przechodzimy sobie do 5 Podstawowych elementów, na które warto zwrócić uwagę. Jedziemy. Ja będę opisywać właśnie model zabudowany, ponieważ sama w takim tańczę i ja szkoliłam się głównie u Aiszy Francis i u osób, które właśnie są po jej szkoleniach, więc zdecydowanie bardziej komfortowo czuję się w takim obuwiu. Byłam też na warsztatach z Dejną, no i powiem Wam, że rzeczywiście taniec w takich butach jest wyzwaniem. Ja byłam jeszcze dodatkowo na zajęciach online, więc u mnie w domu, w mojej mini sali tanecznej mam taką podłogę winylową i ona naprawdę bardzo przyklejała się do tego buta, więc czułam duży dyskomfort. Więc ja skupię się bardziej na tych butach zabudowanych. Pierwsza, najważniejsza rzecz, jaką należy wziąć pod uwagę, kupując buty, to fakt, żeby ten dany model posiadał szpilkę. Hop. Ta szpilka powinna znajdować się centralnie na środku pięty, ponieważ tam znajduje się jeden z trzech punktów podparcia naszego ciała na stopie. Umiejscowienie szpilki w innym miejscu może utrudniać nam utrzymanie balansu i stabilności na stopie. Nawet bez butów na wysokim obcasie powinno się trzymać ciężar na tych trzech punktach. Jeden jest właśnie na środku pięty, dwa są na spodzie stopy z przodu. Ale o tym może kiedyś też zrobię odcinek osobny. Więc nie utrudniajmy sobie, szukajmy butów, które mają szpilkę na środku pięty. Często też można spotkać buty, które mają centralnie szpilkę równo z zakończeniem buta, no to one są fatalne, takich nie wybieramy. Numer 1. Odpowiednia szpilka. Zanim przejdziemy dalej, chciałabym Wam powiedzieć, że jest wyjątek, w którym można <laughs> przyjść na zajęcia w słupku. Wiadomo, klocki, bloczki, kaczuszki odpadają, natomiast słupek ja wpuszczam na swoje zajęcia na słupku, w ogóle w innych butach też wpuszczę, bo to nie chodzi o to, żeby, bo przede wszystkim w heelsach chodzi o to, żeby celebrować swoje ciało, swoją kobiecość na danej technice, a nie żeby robić po prostu fabrykę robotów. Bo przede wszystkim chodzi o to w ogóle w tańcu, żeby przeżywać jakieś emocje, a nie o to, żeby się smucić. No więc właśnie, kiedy ja rekomenduję czasem nawet założenie słupka lub trochę szerszej szpilki, to pierwszy wyjątek to jest taki, że kiedy ktoś jest po jakiejś kontuzji kolana, kręgosłupa, biodra, wiadomo, że ta szpilka, im węższa szpilka, tym po prostu troszkę trudniej. Nie musimy sobie od początku skakać na głęboką wodę, czasem jest to rekomendowane, ale zdrowie najważniejsze, pamiętajcie o tym zawsze. Lub kiedy osoba, kursant jest troszkę większy, ma lekką nadwagę, to też nie ma co tutaj szarżować, można troszkę szerszą szpilkę założyć. Ja powiedziałam to bardzo nie po polsku, po polskiemu, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Przechodzimy sobie do numeru 2.
Szukamy butów, które nie mają platformy. Platformie mówimy zdecydowane nie. Czemu? Ponieważ jedną z fundamentów techniki są elementy wykonywane na podłodze i to jest tak zwany floor work. W tym momencie my przeważnie mamy buta zwróconego w drugą stronę i nasze stopy powinny być ułożone w pozycji point, czyli w tym, w którym obciągamy sobie paluszki. Im twardszą mamy podeszwę, tym ciężej dla naszych stóp jest wypracować tego buta do tego stopnia, żeby móc zrobić point. Są też dostępne buty, które mają zamszową podeszwę i w nich jest to dużo prościej. Natomiast w ogóle problemem w zakupie w Polsce butów do high heels jest to, że w Europie czy w Polsce nie ma firmy, która jest dedykowana do butów high heels. Raczej wygląda to tak, że na bazie doświadczenia i tipów właśnie takich jak na przykład ten filmik, czy tego, jak ktoś z nami rozmawia na zajęciach, jest to, że szukamy w sieciówkach butów, które po prostu będą w miarę ok, testujemy je na sobie i szukamy idealnej pary, stąd też ten filmik. Jest firma, która robi buty specjalnie dedykowane właśnie tego stylu i jest to firma Burżu, ale ona jest ze Stanów i te buty są na nasze polskie warunki mega drogie. Ja je zamówiłam, powiem wam, że rzeczywiście czuć, że są bardzo fajne, zaraz wam je tutaj pokażę, no ale myślę, że jak ktoś dopiero zaczyna swoją przygodę z tym stylem, no to jest duży wydatek, bo one są od 100, około 20 dolarów, chyba że będą na promocji do aż 180, plus przesyłka, plus czasem jest cło. Tam można wybrać, czy chcemy zamszową, czy zwykłą podeszwę. Ja z Burżu zamówiłam sobie kiedyś taką parę z kolekcji Kiry Harper, no i właśnie one mają tą podeszwę zamszową, więc tutaj wyginanie stopy jest naprawdę bardzo spoko. Ja finalnie w tych butach nie chodzę, ponieważ okazały się na mnie za małe. Przegapiłam termin zwrotu, wiem, że to brzmi śmiesznie, bo to jest aż miesiąc, no ale tak to u mnie bywa, że przegapiłam, no i już mi zostały. Jeżeli jesteś zainteresowana, sobie chciałabyś przymierzyć, czy chciałabyś odkupić takie buty, to ja chętnie, <laughs> bo jednak były drogie, nie ukrywam, a nigdy ich nie założyłam na stopę, bo po prostu nie zapięłam zamka. Więc tak, to jest druga rzecz. Trzecia, rekomenduje się, żeby buty miały odkryty palec. Przede wszystkim z tego samego względu, co miękką podeszwę, czyli te elementy wykonywane na podłodze. Im więcej mamy materiału tutaj, tym ciężej naszym stopom jest wyrobić tego buta do takiego momentu, w którym będzie się swobodnie wykonywać ten point. To jest moja ulubiona para butów, którą kupiłam na Zalando, ona jest z firmy Call It Spring i te buty są już wyrobione do tego momentu, do takiego stopnia, że już ten point jest spoko zrobić. Te na przykład, które teraz Wam pokazuję cały czas, one jeszcze są mało użytkowane przeze mnie, więc widzicie, że ta podeszwa jest twardsza. Ale tutaj już jest perspektywa tego, że te buty się prościej wypracuje niż takie buty, które mają na przykład no, platformę. No tutaj już czuję, że nawet pod palcem nie idzie, więc raczej odpadają.
No i oprócz tego, że jest to tutaj mniej materiału i jak wykonujemy floor work, to nasze paznokcie nas nie bolą, bo popatrzcie sobie na przykład na czółenko. Jeżeli my odwrócilibyśmy tego buta i chcieli zrobić point, żeby położyć stopę na ziemi, no to popatrzcie sobie. No, nasze paznokcie tutaj będą mega boleć, więc stąd właśnie odkryty palec. Trzecie. Czwarta rzecz jest taka, co w sumie najbardziej różnicuje ten pierwszy model od drugiego, to cholewka. I oprócz tego, że fajnie, że jest za kostkę i nas trzyma, to uwaga, są buty, w których materiał, z którego zrobiona jest ta cholewka, jest po prostu nie do końca przeze mnie rekomendowany. Na przykład te. One są również z Call It Spring, ale ta siateczka w ogóle nie trzyma stopy. Jak tylko stopa mi się ślizga, to te buty są już fatalne. Tak samo kiedyś ja bardzo lubiałam te buty, one są z CCC, ale ta skarpeta po dłuższym użytkowaniu się rozciągnęła i tak samo w ogóle nie trzyma mi stopy. Więc raczej szukajmy butów, które mają cholewkę, która na przykład jest regulowana, w której można sznureczkami sobie poluzować, rozszerzyć buta. To jest moja ulubiona para i jak możecie zobaczyć, ona tutaj ma gumeczkę, więc ten but i ta cholewka po prostu pracuje ze mną. Czwarta rzecz. Piąta, ostatnia. Fajnie, jeżeli ten but posiada również zamek. To sprawi, że szybciej będziemy zakładać i ściągać buta, a wszyscy wiemy, jak bardzo jest to ważne na zajęciach, żeby nie marnować za długo czasu na to, żeby wszyscy założyli butki, tylko raz, dwa, trzy, jedziemy i jedziemy z koksem. Jak już znamy te podstawowe rzeczy, na które należy zwrócić uwagę, to chciałabym Wam przypomnieć albo powiedzieć o trzech takich mikrotipach dotyczących obuwia. Pierwszy z nich to jest to, żeby od samego początku, jak już kupicie sobie swoją parę, wybrać się do sklepu z akcesoriami do tańca towarzyskiego lub odwiedzić kilka stron internetowych w celu zakupienia nakładek. Są różne rodzaje nakładek. Ja akurat na swoich butach mam czarne i przeźroczyste. Czarne wyglądają w ten sposób, więc jeżeli chcecie być bardziej incognito i Wam się nie podoba estetyka właśnie takich przeźroczystych nakładek, to spokojnie możecie sobie kupić czarne, jeżeli macie czarne buty. Są też przeźroczyste. Jak widzicie, to moje już się trochę zużyły, więc w ogóle te buty są już trochę zużyte, ale ja je uwielbiam i to naprawdę jest fantastyczny model, już nie mogę ich dostać. Nawet jak chciałam ściągnąć je gdzieś z zagranicy, to po prostu już ich nie ma, więc trzymam je tylko na taką special okazję. Jeżeli będziecie kupować taką nakładkę, to raczej rekomendowałabym, żeby pójść sobie stacjonarnie do sklepu, ponieważ są różne rodzaje i różne rozmiary tych nakładek. Jak przyjedziecie sobie z tą parą, na którą poszukujecie nakładek, to ekspedientka czy ekspedient od razu dobierze Wam odpowiedni rozmiar i Wam założy. Bo to też w sumie jest tak, że jak ja próbowałam założyć sama tą nakładkę, to musiałam użyć bardzo dużo siły, oni mają jakiś taki myk i I zakładają to raz, dwa, trzy. Tipem kolejnym dotyczącym nakładek jest to, który powiedziała mi kiedyś Jessica Ali. Pozdrawiam Cię, kochana, zapraszam również do Jessiki na zajęcia, że jeżeli macie lekko za luźną nakładkę, to możecie wsadzić po prostu nakładając nakładkę na szpilkę, wsadzić sobie tutaj do kubeczka z ciepłą wodą, oczywiście nie żeby woda była za wysoko, tylko gdzieś tyle. No i podobno wtedy ta nakładka troszkę się dopasowuje do szpilki. Ja tak osobiście nie robiłam, no ale przekazuję Wam, co słyszałam i co inni testowali i im wychodziło. Drugim takim tipem ekstra jest to, że czasem bardzo prosto możemy ułatwić sobie życie. Na przykład dzięki takim nakładkom na żelowym podkładkom, nakładkom? Żelowym wkładkom do butów. I jak już wspominałam w pierwszym odcinku, nieraz uratowało mi to życie na warsztatach. I co się robi z taką nakładką i po co ona jest? W momencie, kiedy nasza stopa zaczyna być bardzo zmęczona, albo kiedy czujemy, że ten but w tym miejscu jest już trochę bardziej taki chropowaty i czujemy duży dyskomfort, można nakleić sobie właśnie w miejsce, gdzie odczuwamy ten dyskomfort, taką nakładkę. Są różne rodzaje, jak pokazuję Wam tą. I to sprawia, że w tym bucie jest nam dwa razy bardziej komfortowo niż bez tej nakładki. Moją ulubioną firmą, tutaj już trochę to opakowanie jest, nawet nie widać, poczekajcie, co to jest. Akurat nazwa jest obcięta, ale ja bardzo lubię te z Kiwi, tak się nazywa ta firma, i one są dostępne w Rossmannie, one kosztują gdzieś około 17 zł, więc naprawdę warto. Ja mówię, że ja sama już dużo razy korzystałam właśnie z tych nakładek i czasem no nie wyobrażam sobie poprowadzić zajęć już w którejś tam godziny bez tego, więc bardzo to polecam. Kolejnym tipem, który Wam sprzedam, jest to, że czasem, jeżeli macie parę butów, która ma potencjał do tego, żeby być spoko, ale szpilka jest za duża, to nie wiem, czy wiecie, ja bez żartów dowiedziałam się chyba dopiero z rok temu o tym, że jest taka usługa u szewca, jak skracanie obcasa. Wiadomo, że nie można skrócić o dowolną ilość, bo tam to też zależy, jak ten obcas jest zrobiony. Czasem po prostu w środku jest ten taki metalowy drut i to on warunkuje to, ile my możemy skrócić ten obcas, ale czasem już 1 cm Was ratuje. Ja na przykład mam tak, że mam bardzo krótkie palce do mojej stopy i maksymalną wysokością dla mnie szpilki jest 10 cm. Wszystko, co jest wyżej, sprawia, że moje kolana nie są w stanie się wyprostować i po prostu się przewracam i mój ruch jest nieefektywny. O tym jeszcze powiem, jak dobrać wysokość szpilki, ale to zaraz jak powiem. No, o tym szewcu. Słuchajcie, koszt, jaki ja poniosłam za skrócenie obcasa, to 17 zł. Za buty zapłaciłam 350. No i miałam do wyboru albo odesłać, ale u mnie to wiecie, jak jest z terminami, że bardzo często nie mam czasu nawet iść na pocztę, więc przeważnie kończy się tak, że jak już kupię buty i one nie pasują, one po prostu leżą.
Albo je sprzedawać, ale uwaga, skoro one miały potencjał, bo te buty akurat były z Aldo i one były bardzo podobne do tych moich ulubionych, stąd je kupiłam, tylko one miały wyższą cholewkę, to też jest mega popularny model, były czarne i beżowe z Aldo, też na Zalando można było dostać. No i one były dla mnie mega za wysokie. No i skróciłam je i rewelacja, naprawdę super buty, więc 17 zł kosztowała mnie renowacja pary i teraz mogłam normalnie w nich tańczyć, więc bardzo, bardzo polecam. I właśnie, a propos rozmiaru szpilki, skąd mam wiedzieć, jak wysokie buty mam kupić? Można sobie to prosto sprawdzić, można sobie stanąć na przykład przy drążku, jeżeli macie na sali, albo w ogóle gdzieś tak, żeby móc zobaczyć tę odległość i najlepiej poprosić jakąś koleżankę, żeby zmierzyła Wam odległość właśnie od środka pięty do podłogi. W momencie, w którym wy stajecie na relewe, czyli na palcach, tylko to nie może być maksymalny relewe, że my wypychamy tak te palce i prawie się przewracamy, tylko takie wygodne relewe, w którym jak odkręcicie nogi do takiego, do ala bewelu i wysuniecie do przodu nogę i na nią wejdziecie, to, że kolano Wam się nie zegnie. I to jest odpowiednia odległość. Wiadomo, że wysokość szpilki jest też uwarunkowana rozmiarem obuwia, bo osoby, które mają, nie wiem, rozmiar 42 a 35, no nie wyobrażam sobie, żeby one miały taką samą wysokość szpilki, więc bez presji wysoka szpilka wcale nie sprawia, że będziecie bardziej zajebistymi tancerkami, a wręcz może Wam utrudnić ten progres, więc spokojnie, zdrowie najważniejsze, wszystko musi być w zgodzie z Wami i przede wszystkim Wasze zdrowie, Wasze samopoczucie jest najważniejsze, nie to, co ktoś ma. Tak samo jeżeli chodzi o model buta. Nie upierajcie się, że skoro 50 osób tańczy w tym modelu z Dizzy, to ja też muszę i pewnie ja zdziwiam, że dla mnie są niewygodne. Nie. Ile osób, tyle stóp, więc nie czujcie presji. Szukajcie tak długo, jak będziecie potrzebowały, tak żeby się czuć komfortowo. I właśnie, wracając do tego rozmiaru i prosimy koleżankę, żeby zmierzyła nam właśnie odległość od środka stopy do podłogi. Dobra, to już koniec informacji na teraz. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was przydatny i że skorzystacie z tipów, które tutaj Wam zawarłam. Dajcie znać, czy Wam się podobało. W ogóle to mam do Was też dużą prośbę. Jakiś czas temu na naszym Instagramie zrobiłam ankietę, która dotyczy bezpośrednio naszego następnego filmiku na ten kanał. Będzie on o tym, czego raczej nie powinno się robić jako uczestnik na zajęciach i warsztatach tanecznych. Nie tylko high heels, uwierzcie mi. Więc jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia na ten temat i chcielibyście się nimi podzielić, napiszcie nam albo mailowo, albo właśnie bezpośrednią wiadomość na naszym koncie na Instagramie. Bardzo chętnie przeczytam, może umieszczę to również w filmiku, bo będę chciała zrobić to z dwóch perspektyw, właśnie z perspektywy instruktora i z perspektywy innego uczestnika. Wysyłam Wam buziaczki, życzę Wam wesołych świąt, odpoczywajcie, regenerujcie się, pijcie wodę i widzimy się za tydzień.
It's been about a month and 20 days, and we're going round and round playing silly games. Now you're saying slow it down, not right now. Then you wink at me and walk away. Let it be, let it be, let it be known. Hold on, don't go. Touching and teasing me, telling me no. But this time I need to feel you right. We're all alone, right? Just lose control, right? Right, touch my soul, right? Right, let me feel you, right? Turn the lights down low.